Cześć, to znowu ja, AgentLukeStars. No i dzisiaj z kolejnej serii Minecraft do budowania super domku. I dzisiaj jesteśmy na świecie akurat takim, co już od dawna tu gram i nie pokazywałam odcinków. Nie chciałam po prostu zrobić kanału, to teraz wam zrobimy kanał. I możemy oglądać nas. No to co, budujemy domku. Zaczynamy. Raz. Buduje się tak. Najpierw do raz na trzy kratki budujecie. Potem odstęp to raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. To musicie robić taki odstęp. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy. I tutaj kładziecie pieniek. Czekaj. Tutaj może być większy odstęp, lepiej. Raz, dwa. No czekaj, jeszcze raz. Trzy. Robimy taki zwykły domeczek. No i tutaj stawiamy tym razem drewno. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. No i stawiamy tutaj też filar na 3. I tutaj stawiamy tyle, ile tam. Poczekaj. Raz. Poczekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11. I stawiacie tutaj filar. Raz, dwa, trzy. Żeby to był domek superancki. I tutaj stawiacie tak samo. Raz, dwa, trzy. Żeby było do tego końca rogu tamtego, to stawiamy. Oj, czekaj. Tutaj, no i to pierwsze nasze ta domku. Następnie stawiacie tutaj drzwi. Ale z drewna świerkowego tym razem. To wiecie, nie mogę zostawić. Potem stawiacie tutaj jakiś ten. Czekaj, co tam by postawić? No dobra, tutaj będą... Tak, stawiacie ten płytka z kamienia brukowego płyta. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11. Stawiacie. Tutaj. Tutaj już będzie później szkło. Tutaj stawiacie schodki. Od oddalenia raz, dwa, trzy, cztery, pięć, raz, dwa. I tak ma być. Żeby było tak razy trzy. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery oddalenia, raz, dwa, trzy, cztery oddalenia. No tak musi być. Następnie stawiacie tutaj filar na dwa. I tutaj koło też filar na dwa. Wybierę, poczekaj, szkło, jakie chcecie, możecie wybrać dekoracji, na przykład z tych jakichś tam. Ale ja biorę zawsze ze szkła albo z szyby. A tutaj szkło jest potrzebne. No, dobrze nam idzie ten domek.
Teraz robię ściany. Teraz robię. Okej, cyk, cyk. A tutaj to już będzie takie okienko wielkie. Raz, dwa, trzy, takie wielkie okienko. A tutaj będzie małe. I stawiamy. Tutaj następnie stawiam deski z drewna dębowego. Ten kamień nie wiem, do czego będzie potrzebny, ale będzie potrzebny. I tutaj stawiamy. Tak, stawiamy to. No, stawiamy, żeby było dobrze. A tutaj stawiamy tak, raz, dwa, trzy. I tutaj jeden. I stawiamy następnie tak z drewna, raz, dwa, trzy. A to na raz, dwa, trzy okna. Tutaj jest o jeden od ten bruk oddalony, dwa od tego, dwa od tego. Tutaj tak. Widzicie widzowie, ja wam wszystko pokażę, jak to się robi. A tutaj stawiacie to. Oj, chyba nie to nie byłoby potrzebne, ale na wszelki wypadek wziąłem. Stawiacie do tych pieniów wszystko. Oj, o tak stawiacie. No i tutaj jeszcze. Stawiacie tak samo jak tam, tylko że mniejsze okienko. No i tutaj stawiacie drewno raz, dwa, raz, dwa, a tutaj okna zapomniałem. Raz, dwa, oddalenia dwa, oddalenia jeden, jeden kratka, trzy oddalenia. Ok? Teraz robicie tutaj do samego końca, od tego do tego. Płytka oczywiście taka. No i robimy to w ten sposób. To samo, tylko że łączycie to z drewnem. Robicie ten... Ja myślałem, że niepotrzebny będzie ten kamień bukowy, ale tylko płyta będzie potrzebna. Moja wyobraźnia o budowaniu domków. <laughs> No żartowałem, to nie moja wyobraźnia, tylko sam chciałem zrobić ten kanał. I właśnie dlatego nagrywam takie superaśne domki. No to zajmujemy się teraz dachem. Oczywiście podłogi jakie chcecie możecie zrobić, bo tu będzie już drugie piętro. Tu będzie drugie piętro. Ok, tutaj musimy tutaj zrobić coś dziwne. O, tak. W ten sposób musimy to zrobić. Na tyle kratek, żeby to wystawało o tak, żeby to było tak. No widzowie, ja tu buduję takie, bo ja nie jestem taki przyspieszony. Może kiedyś kupię takie aplikacje, żeby jakieś 15-minutowe. Ale to nie znaczy, że nadal możemy robić to, żeby robić takie domki, bo one są dobre, które buduję domki. Jak to buduję, jak to wygląda, jak nie wiem co.
Nie, to jest trudne trochę. To jest trudne trochę. Budowanie, aż to jest oczywiście normalne schody z drewna dębowego. Oczywiście normalne schodki bierzemy. A tutaj stawiamy tak. Pod tym, to jest najtrudniejsze. Jak pod tym stawiać, pod schodkami. O, uda mi się, jakoś szybko to robię, nie wiem jakim cudem. No już kończymy odcinek. Kończymy, widzowie. Robię teraz dach. Robię. I tutaj robicie tak. Mogłem to trochę zainstalować, ale jak chcecie zobaczyć dokładnie, to nie. Robicie tutaj tak, tutaj schody, tak to... Oj, co ja zrobiłem? Okej. Dobra, i tu robicie następnie tak. Robicie taki domeczek. Podłoga jaka chcecie będzie. Tutaj robicie tak, tutaj robicie tak schodki, tutaj robicie no wszystko dookoła. A tutaj już robicie daszek z kamień, płytka kamienia blokowego. No i oto wygląda nasza konstrukcja, tylko jeszcze podłogę wam zaraz kończę i pokażę. To krótko się robi, to krótko się robi. Ten domek. Mały. Ojej, już jest noc, poczekaj, ja wam zmienię na ten dzień. O, i tu robicie dookoła to. Oczywiście robicie tak to. Tutaj od tylko, żeby wystawało o tak jeden i potem tak dwa. I żeby wystawało to tutaj, to jeszcze tak ma być. No dobra, jeszcze tutaj możemy zrobić... A, tak musimy zrobić, zapomniałem wam pokazać, widzowie. Ja to wszystko robię dla was. Żebyście widzieli, jak się buduje taki domek. Oczywiście ja to robię. Jako agent LukeStars, koleżanka mnie przeszkadza, siedzi, nie wiem co robi. No i gra chyba na swoim kompie, nie wiem. No realnie mówimy o tym tylko o domku. Stawiacie o jeden, o jeden, o jeden cały czas. No i robię podłogę jaką chcecie. Robicie schodki na górę. Ten, tak. Żeby to było na 3 bloki. Raz, tak. Okej. O, żeby to było, żeby 3 wystawały tu bloki. Chociaż na 3, żeby dało się podskoczyć. I tu robicie podłogę z tego drewna.
I tu macie niestety po dwa. No i robicie tak podłogę dookoła, tylko żeby nie wystawało na tamten kamień. Żeby na te płytki nie wystawało to. No i robimy tak domek. No to zaraz skończymy nasz domek, tylko ta podłoga. Światła, gdzie chcecie, możecie postawić. Jak chcecie, możecie w środku zbudować, gdzie crafting, gdzie łóżko. Możecie udekorować ładnie domek. Jak chcecie, możecie trapdory dodać. No różne rzeczy możecie dodać do tego domku. A oto robimy, już skończyliśmy nasz domek, ale to dookoła robić. Nasz domek już skończony. I wam pokażę taki domek, jak oto zbudować go. To tam, papa, widzowie, i to było na tyle, taki odcinek z dobrym domkiem. Papa, widzowie.